Robimy sobie proste śniadanko, będzie szakszuka, będą jajka po turecku i zobaczymy, co tam jeszcze wyjdzie po drodze.
Cześć, nazywam się Klara i pracuję jako graphic designerka. Zajmuję się tworzeniem identyfikacji wizualnych i brandingów.
Cześć, ja nazywam się Szymon, prowadzę dwie restauracje we Wrocławiu i zajmuję się karmieniem ludzi.
Kochamy śniadania. W tygodniu nie mamy czasu, żeby celebrować ten główny posiłek, który no po prostu jest najważniejszą częścią dnia, ale w weekend pozwalamy sobie na więcej. Spędzamy wtedy taki wolny poranek razem. Szymon gotuje, ja mu troszkę pomagam.
Dla mnie właśnie to śniadanie to jest taki slow morning, kawka i pogaduchy.
Często zapraszamy naszych znajomych na śniadania. Mamy wrażenie, że po prostu przez to, że wszyscy mają dzieci, swoje życie, nie mamy czasu na takie e, wspólne spotykanie się. I w sumie z tego naturalnie wyszedł projekt Śniadanko Club.
I zaczęliśmy to organizować u nas w restauracji w Pieno Pizza and Pasta. Jest duże zainteresowanie wśród naszych znajomych, to też dużo mieszkańców osiedla pukało w szybkę, pytało się, co tam organizujemy, bo też w dzisiejszych czasach brakuje takiej integracji sąsiedzkiej, więc ludzie po prostu szukają jakichś wymówek, żeby nawiązywać te nowe znajomości na osiedlu. Jednym z takich ciekawszych akcesoriów, które udało mi się przez lata zebrać, jest nóż pyzy, który zaprojektowali tacy blogerzy jedzeniowi. Jest to nóż japoński robiony w hucie na zamówienie właśnie dla nas. Czekaliśmy na niego prawie trzy lata, ale było warto.
Początkowo ta przestrzeń troszkę się różniła na planie, bo był tutaj jeszcze jeden dodatkowy pokój, ale marzyliśmy o takiej otwartej przestrzeni, gdzie kuchnia, salon i jadalnia będą ze sobą troszkę współgrały i gdzie będziemy mogli ze sobą też rozmawiać w trakcie na przykład jak Szymon gotuje, a ja na przykład właśnie pracuję. I w sumie podoba nam się to bardzo, że ta przestrzeń się otworzyła, że jest taki oddech. Mieszkanie też urządzaliśmy sami. Myślę, że dużo rzeczy jeszcze tutaj można było poprawić, ale to nam się właśnie podoba, że jest trochę jak my, jakby bardzo odwzorowuje to, co nam się podoba. Nie jest takie po prostu od linijki, tylko żyje po prostu. Kurczę, uczę się jeszcze, więc nie umiem za dużo. Studiowałam na A S P, yy, studiowałam wzornictwo, ale mieliśmy też bardzo dużo zajęć z malarstwa i z rysunku. I w sumie po samych studiach w ogóle nie malowałam, ale ostatnio trochę do tego wracam. I tutaj na przykład wisi, yy, znaczy opiera się mój obraz i, i chciałabym ogólnie zacząć się tym częściej zajmować, bo myślę, że to jest fajna forma takiej odskoczni trochę od komputera. Głównie pracuję z domu, ale czasami jak mam dosyć samotności, to mam też okazję zejść do przestrzeni wspólnej, która znajduje się w naszym budynku na pierwszym piętrze.
E, I tam w sumie pracuje mm, często jakaś taka grupa stała ludzi, e, więc mam okazję po prostu wyjść e, z domu i nawet z kimś po prostu porozmawiać albo wypić razem kawę.
W wolnym czasie gram w golfa na naszym wrocławskim polu golfowym i w tym sezonie zamie- zamierzam nauczyć Ryszarda bycia caddim. Będzie szukał piłek.
Tak się złożyło, że mamy bardzo dużo zdjęć, jak jemy. Mamy taką kolekcję po prostu kęsów, e, albo ja, albo Szymon. W dobie, gdzie wszyscy robią zdjęcia telefonem, fajnie mieć taką pamiątkę. Od niedawna nasza rodzina powiększyła się o e, rasowego kundelka z adopcji. E, nazywa się Ryszard. Jest z nami od lipca. Z Ryszardem chodzimy na długie spacery na wały, e, które znajdują się zaraz obok naszego osiedla. Rysio po prostu wypełnił nasze życie i tak naprawdę spacery to jest nasza codzienna rutyna. Przy doborze mieszkania i w ogóle wyborze okolicy bardzo kierowaliśmy się tym, żeby to jednak nie było takie typowe blokowisko e, i też chcieliśmy mieszkać w trochę bardziej klimatycznym miejscu. I Browary to jest idealne połączenie e, po prostu nowego budownictwa, które łączy e, też zabytek. Mieszkamy akurat w części zabytkowej. E, I całe osiedle jest naprawdę moim zdaniem wyjątkowe.
Tak, bardzo nam zależało, żeby właśnie było w miarę zielono i spokojnie. Natomiast też bardzo zależało nam na bliskości do miasta.
No mieszka nam się tutaj super, naprawdę. Mamy bardzo duże okna y, i są dosyć wysoko, co jest plusem, bo nie widzimy sąsiadów i też w sumie jak rano się budzę, to patrzę y, głównie właśnie przez okno na niebo, ale niestety no, jak chcę coś więcej zobaczyć, to muszę zacząć skakać na łóżku. O, teraz widzę. Albo zacząć stać y, na palcach, co jest też czasem męczące, ale w sumie ma to swój urok.